Warto zorientować się, jakim jesteśmy użytkownikiem. Możemy to zrobić z wykorzystaniem poleceń jak whoami czy podobnych. Widzimy, że nasz użytkownik nazywa się w tym momencie Ubuntu Lab oraz wywołując polecenie I D można zwrócić uwagę na to, że należymy do, że jesteśmy użytkownikiem Ubuntu Lab. Nasz identyfikator użytkownika to jest tysiąc jeden oraz znajdujemy się w grupach wymienionych tutaj. Swoją drogą dajcie znać, czy ten sam parametr już mówi nam coś na temat uprawnień naszego użytkownika. Czy on mówi nam o tym, że jesteśmy administratorem tego urządzenia, czy być może mamy niskie uprawnienia. Jeżeli macie pomysł, to dajcie proszę znać. Ok? Idąc dalej, warto zwrócić uwagę na takie podstawowe pliki diagnostyczne, nazwijmy to diagnostyczne, jak przykładowo plik etc password. I tutaj można zwrócić uwagę na to, że w pliku etc password znajdujemy definicję wszystkich użytkowników, którzy znajdują się w naszym systemie. Widzimy grupy, do których oni należą. Oczywiście użytkownik grup należy do grupy zero, jego katalog domowy znajduje się tutaj, a powłoka, której ten użytkownik używa domyślnie, znajduje się w tym miejscu. Analogicznie możemy przeanalizować sobie naszego użytkownika Ubuntu Lab. Widzimy, że ma on identyfikator tysiąc jeden, należy do grupy o identyfikatorze tysiąc jeden, jego katalog domowy znajduje się w Home Ubuntu Lab, a powłoka, którą wykorzystuje, to bin S H. Widzę, że pojawiły się już oczywiście odpowiedzi na nasze pierwsze proste rozgrzewkowe pytanie, a mianowicie dotyczące identyfikatorów. Oczywiście użytkownicy o identyfikatorach wyższych niż tysiąc to są, nazwijmy to, niscy, zwykli użytkownicy. Jeżeli zwrócimy uwagę na roota, to root zawsze albo prawie zawsze ma identyfikator zero na naszym systemie. Więc tak jak pisze tutaj Łukasz na komentarzu, im niższe I D, tym lepiej, więcej możliwości. <laughs> W wielu przypadkach zdecydowanie jest dokładnie tak, jak widzimy tutaj. E, ok, ale zróbmy sobie troszeczkę trudniejsze pytanie. Pytanie, za które rozdamy pierwszy kubek na tym szkoleniu. Patrzę szybko zarówno na Discorda, jak i na komentarze na YouTubie. Mówiliśmy sobie ostatnio przy okazji, że ten specyficzny X widoczny tutaj coś oznacza. I pytanie moje jest takie, co by się działo, jeżeli byśmy tego Xa tutaj nie widzieli? Czyli nasz pliczek wyglądałby mniej więcej tak. Co by to oznaczało? Co by nam to mówiło o tym użytkowniku? Ok? Filip Lepucki odpowiedział jako pierwszy i zdecydowanie jego odpowiedź jest poprawna. Ten użytkownik nie będzie miał hasła. Być może pamiętacie, mówiliśmy podczas drugiej sesji, że w przeszłości, tam powiedzmy dwadzieścia lat temu, nie wiem jaka to była konkretna data, Hasła użytkowników w postaci skrótu przechowywane były w pliku etc password. No ale okazuje się, że każdy użytkownik systemu, który musi mieć dostęp do tego katalogu, do tego, przepraszam, pliku, bo w nim znajdują się informacje takie jak definicje grup i definicje użytkowników, to każdy użytkownik mógł, mógł pobrać sobie skrót hasła innych użytkowników z naszego hosta. Więc mógł je wrzucić do hashcata. Jeżeli na przykład nasz root ustawiłby sobie słabe hasło, to użytkownik mógł łatwo, mógł łatwo je odzyskać. W związku z tym później wymyślono taki patent, że skróty haseł użytkowników przeniesiono do pliku etc shadow, który jest dostępny tylko i wyłącznie dla najwyższych użytkowników w systemie. A ten X w definicji standardowych użytkowników oznacza tylko tyle, że jeżeli logujemy się jako użytkownik, na przykład Ubuntu Lab, to ten X mówi, że w pliku etc shadow znajduje się skrót hasła tego konkretnego użytkownika. No i może spotkać się taka sytuacja, że możemy spotkać się z taką sytuacją. Napotkałem się na to raz podczas pentestu u klienta i raz podczas zdawania egzaminu na O S C P bodajże, że jeżeli zalogujemy się do shella, może ja to zrobię w taki, nazwijmy to, cywilny sposób. Ok, natomiast tutaj terminal gdzieś mi wyskoczył. Ok, zaloguję się do mojego hosta jeszcze raz w taki cywilny sposób, Ubuntu Lab, małpa sto dziewięćdziesiąt trzy osiem jeden sześć, ok. Dobra. Ok. Dobrze. To zrobimy to inaczej. Ok. Loguję się do mojego hosta i zaloguję się jako root. I możemy zobaczyć taką sytuację. W jakimkolwiek edytorze tekstu, te, tekstu edytuję sobie plik etc password. Ojejku. Mam nadzieję, że to się uda. Ok. Dobra. Uf, bingo, zacząłem się lekko stresować. Dobra, wyszukuję sobie naszego użytkownika. No i możemy zwrócić uwagę na to, że ktoś z jakiegoś powodu, na przykład administrator, usunął sobie tego X-a stąd. Zapisuję sobie nasz pliczek. No i co się w tym momencie okazuje? Okazuje się, że jeżeli wrócę do mojej powłoki niskiego użytkownika, czyli jeżeli wyświetlę sobie informację, kim jestem, to znowu jestem użytkownikiem Ubuntu Lab, albo zróbmy troszeczkę inaczej, zalogowałem się na powłokę roota, to możemy zwrócić uwagę na to, że w tym momencie każdy użytkownik systemu, każdy użytkownik systemu, który wyświetli sobie zawartość etc password i zobaczy, że ten użytkownik Ubuntu Lab nie ma tutaj żadnego X-a, to wystarczy, że wywoła polecenie su Ubuntu Lab i będzie w stanie zalogować się jako ten użytkownik.
bez podawania hasła. Więc mamy najprostszy sposób na eskalację uprawnień. O tym więcej będziemy mówić podczas sesji rozszerzonej i takich patentów Linuxowych jest całkiem sporo, które możemy wykorzystać. Raz podczas pentestów to mi się przydało i raz podczas zdawania egzaminu, więc to jest taka, taka rzecz, o której warto wiedzieć. No i w tym momencie zróbmy sobie dalsze demo. Zobaczmy, co się stanie, jak ustawimy sobie hasło do naszego użytkownika. Czyli zmieniam sobie hasło do naszego użytkownika Ubuntu Lab, wyświetlam ponownie etc password, no i zobaczcie, co się okazuje. To jest rzecz, którą odkryłem kiedyś podczas jakiegoś specyficznego researchu pod kątem pentestów. Okazuje się, że jeżeli w naszym pliku etc password nie mieliśmy X-a, czyli nie mieliśmy tej informacji, że hasło tego użytkownika znajduje się w etc shadow, tylko był dwukropek i dwukropek, następnie zmieniliśmy hasło tego użytkownika, to okazuje się, że po staremu, nazwijmy to, skrót hasła naszego użytkownika został wrzucony do pliku etc password. Więc jak widzimy, już podziała się tutaj delikatna magia. Z jakiegoś powodu w systemie Linux działa to tak, że jeżeli tego X-a tutaj nie ma, zmienimy hasło użytkownika, no to w tym momencie z powrotem jest nasz skrót hasła wrzucany do etc password. I czasami podczas pentestów może okazać się, że um, czasem podczas pentestów może okazać się, że zobaczycie taki scenariusz, że rzeczywiście będziecie w stanie znaleźć skrót hasła użytkownika. No ale idąc dalej, jeżeli zedytujemy sobie nasz plik etc password i usuniemy ten skrót hasła, który się tutaj znajduje, czyli usuwam go w tym momencie i znowu dodamy sobie naszego X-a, to jak prawdopodobnie domyślacie się, w tym momencie, jeżeli zmienię sobie hasło mojego użytkownika i wyświetlę etc password, to możemy zwrócić uwagę na to, że z powrotem nasz skrót trafił do pliku etc shadow, czyli znowu odwróciliśmy to całe dziwne kung fu, które się tutaj wykonało. Okazuje się, że pewne pojedyncze dystrybucje Linuxa lub jeżeli używacie jakiegoś specyficznego, nazwijmy to, rozwiązania pudełkowego dostarczanego przez firmy zewnętrzne, to czasami te skróty, has skróty haseł pojawiają się w pliku etc password. W związku z tym, w związku z tym zawsze ten etc password warto sobie zweryfikować, kiedy wykonujemy taką podstawową enumerację.